Siemaneczko wszystkim, witam. Dzisiaj będzie następny kawałek z remontu naszej pięćdziesiątki piątki. Co dzisiaj będzie? Dzisiaj Wam opowiem o wale korbowym, tam jak, jakie przeprowadzić zabiegi, aby było dobrze po odebraniu ze szlifu, czyli tam zaślepki i tak dalej. Będzie też materiał o obsadzaniu tulei cylindrowych, no i tam będziecie sami też widzieć dalej. No, długo, długo też coś nie puszczałem, ale to wiecie, no też nie ma kiedy, bo to czas ucieka, różne inne sytuacje wynikają. No, tutaj przystępujemy teraz już do montażu, także w następnych częściach będzie montaż wałka rozrządu, układ korbowo-tłokowy, no i wał, nie? Będziemy obsadzać w bloku. Także tutaj, tutaj, tutaj w tej, w tej części teraz to będzie mowa najwięcej o czystości, o tym, co zrobić, jakie zabiegi przy-, wykonać po odbiorze bloku, wału, korbowodów ze szlifierni i, i tak dalej. Także zapraszam Was wszystkich do oglądania i życzę Wam wszystkiego dobrego i dużo zdrówka przede wszystkim, moi kochani. Przywieźliśmy dzisiaj blok i wał i korby ze szlifierni. Wał mamy po szlifie elegancko. I teraz tak, główne wydały nam na czwarty szlif, a korby wydały na piąty szlif. I tak zrobiliśmy. Wał jest już umyty. Będziemy jeszcze go ten, zaślepki jeszcze będę odkręcał, będziemy tutaj go czyścić w środku, przedmuchiwać. Korby już mam też umyte, przygotowane, korby ładnie po legalizacji są. Bardzo fajnie. Będziemy mogli już montować, tam sworznie powyciągałem. Tutaj mamy blok, blok jest po osiowaniu, umyty już jest. W środku zobaczcie, farbę widać normalnie, fabryczną. No, zero tłuszczu, nic tam nie ma, elegancko. Poczyściłem go już, wszystkie te przylgnie sobie już poczyściłem szczotami drucianymi przed myciem. No i jeszcze chemią go załatwiłem, prze, prze, przemyłem. Na co chciałbym zwrócić uwagę? Jak myjecie chemią i wodą i myjkami ciśnieniowymi po obróbkach mechanicznych i tak dalej, to pamiętajcie o tym, że jeżeli umyjecie i potem odmuchacie, to trzeba wszystkie te tak zwane surowe miejsca wszędzie, tu łoża, tak samo stopy, przemyć, przetrzeć, przepryskać jakimś, jakimś odrdzewiaczem.
I w tym momencie przetrzeć szmatką to wszystko. Wszystkie te newralgiczne punkty. Tak samo tam tutaj te otwory pod wałek rozrządu, wszystkie tam co idą, nie? To też, tak samo tamte otwory na szklanki, na popychacze, też trzeba elegancko tam naoliwić to. Przylgnie do tuleje, tutaj obsady co idą, to tak samo trzeba, żeby wam po prostu nalot nie złapał, bo po prostu rdza momentalnie siada. Tak samo korby, trzeba tu wszystko też tak odrdzewiaczem najlepiej, bo on też nie pozwala, żeby ta rdza siadała. I przetrzeć szmatą, prysnąć i przetrzeć, przetrzeć. I już macie wtedy z głowy, wiecie, że już nalot nie będzie. Tak samo wał korbowy, nie? Tym bardziej jak na przykład dziś coś przywozicie z naprawy i po prostu myjecie, no ale już jest późno i już niestety no trzeba iść odpocząć i tak dalej, więc już odpuszczacie sobie temat na wieczór, no to w tym momencie też trzeba w czopy zabezpieczyć, no bo na jutro jak przyjdziecie, to wszystko będzie rude. Wszystko będzie rude. To jest bardzo ważne. Tak samo te przylgnie tutaj pod uszczelki, ja sobie to poczyściłem, to też jest wszystko przetarte odrdzewiaczem tutaj, o, bo to jutro by było po prostu czerwone, pomarańczowe od rudego. Tak samo stopy główne, nie? Też. Poprzecierałem sobie wszystko, już ponawilżałem. No, tak to wygląda. Jutro bierzemy się za montaż. No. Będziemy tutaj oprawiać tłoczki na korby. Pomalutku, pomalutku będziemy składać i w miarę możliwości montować i, i, i dążyć do jak najszybszego odpalenia jakże zacnej pięćdziesiątki piątki. Wał po szlifie jest na stole. I co robimy? Zaglądamy mu do środka, co tam jest. Czyli rozwiercamy zaślepki, jak się nie chcą wykręcić. Tutaj niestety tak były zapunktowane, że na amen. No i musieliśmy rozwiercać. Do rozwiercania to są zaślepeczki, tutaj mamy nówki. Gwint M dziesięć razy jeden to są zaślepki. I teraz do rozwiercania najpierw używam wiertło siedem i pół. Trzeba sobie tutaj równo napunktować, zrobić ten siedem i pół, później ósemka i mam osiem i pół wiertło, to końcowe. I potem zakładam wykrętak i resztę co zostaje, może się tutaj nam ładnie pokaże, jak się pokaże. Zobaczymy. O.
Tutaj taki o, kawałeczek tej zaślepki na wykrętaku wykręcony, tak? No, także mamy go. Później będziemy tutaj gwintowniczki, mam już dziesięć razy jeden, trzeba będzie poprawić gwint w wale, nowe zaślepki na klej do gwintów wkręcimy i potem zapunktujemy też, żeby się nie wykręciły. Ale teraz co Wam chciałem pokazać. Przy czyszczeniu tutaj teraz używam takiego długiego wiertła, to jest ósemka albo osiem i pół, tak żeby gwintu nie popsuć tutaj na początku wału. No i go teraz wkręcamy tak jak jest drążony fabrycznie tam do czopu tylnego. Dochodzimy do końca. Zobaczymy, co my tu mieliśmy. Bo tutaj po prostu było... Ohoho. Proszę, spójrzcie. O. Ile spalonego oleju i wszystkiego. Także tutaj polecam wszystkim, bo ja tak zawsze robię, żeby te zaślepki jednak odkręcać i wał trzeba przemyć, przedmuchać go tutaj odpowiednio penetrantami, wydmuchać to wszystko, aby tam było czyściutko, żeby nic tam nam się potem nie dostało na szlifowany czop ani nowe panewki. Bo to wiecie, później się czasami jakieś takie paskudztwa odrywają i robią nam szkodę tylko. Także bierzemy się za robotę, to jest jedna z pierwszych, później pokażę, co dalej będziemy robić. Mamy drugiego delikwenta. O, wykręcony bloczek. Zaślepeczka. No, tutaj troszkę mniejszym wiertełkiem pocisnąłem, bo zacząłem punktować delikatnie, to mi zaczęła uciekać do środka. Więc żeby mi tam nie wpadło do środka. O, a tam jest pełno, pełno węgla, nagaru. Teraz tutaj mam to długie wiertło. Spróbujemy tutaj, zobaczymy, co tu nam się będzie wywijać. O, widzicie? Ile nagaru? Masakra. Kiedy zaślepki wykręcimy, ładnie wy, tu trzeba wydmuchnąć jeszcze wcześniej, no to bierzemy gwintownik dziesięć razy jeden i gwintujemy te otwory. Nie gwintujemy je na przelot, tylko gwintujemy to tak, żeby wiecie, żeby ta zaślepka się wkręciła trochę i, i tu wystawała, żeby można było ją tutaj y, zapunktować w dwóch, trzech miejscach, żeby ona się nie wykręciła, nie? Żeby w tą ani w tą stronę nie poszła. Ja jeszcze dodatkowo na klej do gwintów to montuję. No i teraz to przejeżdżam aż do oporu, tam powiedzmy pięć milimetrów, sześć.
I koniec. I cofamy. I cofamy, bo chodzi o to, żeby nie przekręcić zaślepki, żeby nam nie przebiła, nie przeszła do końca, nie? Żeby nam nie wpadła gdzieś tam, bo później problem będzie, bo zostanie w kanale i niedobrze. Także z tym ostrożnie tutaj robimy, nie? Trzeba pamiętać o tym. O, ta trzecia to nam wyszła na wiertełku. Elegancko. Przy czyszczeniu, przedmuchiwaniu e, kanałów drążonych w wale e, ja używam e, różnego postaci e, takich preparatów, jakichś odrdzewiających, penetrujących. Pryskam tu i dmucham powietrze. I mam taki długi pistolet z długą dyszą. Bardzo fajnie się sprawuje, bo można go głęboko tam wsadzić do samego końca i wydmuchać wszystko. I robimy to do czysta. Jak już mamy czyste, to wtedy bierzemy zmywacz do hamulców, jakiś zmywacz uniwersalny, jakikolwiek w sprayu, czy jak nie macie, to tutaj kapnąć w ten kanał benzyny ekstrakcyjnej i wydmuchać, i wydmuchać, i wydmuchać. Ja sobie jeszcze biorę później lampkę, podświetlam sobie w kanał tutaj i tutaj z tej strony i patrzę, widzę, czyściutkie jest w środku, elegancko, przejrzyście. Nowe zaślepki na klej obsadzam, wkręcamy do lekkiego oporu, żeby nie przekręcić gwintu i tutaj później będziemy punktować w dwóch, trzech miejscach, żeby ona się nie wykręciła. O, kleju do gwintów dajemy niedużo, tak aby tylko pokrył. On fajnie wnika na zwoje. To jest klej, który adhezję ma poprzez braku tlenu, czyli w momencie, kiedy ucinamy kontakt z tlenem, on w momencie, wtedy w tym momencie się y, y, krystalizuje, wiąże i ma wtedy szybkie sieciowanie i trzyma. Więc tutaj też tak, o, zaślepkę mamy założoną i tak jak mówię, będziemy ją zaraz tutaj wkręcać. O, elegancko. No i też ją kręcimy. O, już czujemy opór. O. I zostawiamy. Klej zrobi swoje, a my jeszcze tutaj zapunktujemy. Ta płycej jest, ta troszkę głębiej nam weszła, ale to nie przeszkadza. Gwint jest poprawiony gwintowniczkiem elegancko. Mamy czyściutkie w środku. Yy, mamy też pewność, że tam nic nie zalega, nic nie siedzi, nic się nie dostanie później na panewki. Bo zobaczcie, ja tutaj przedtem dmuchałem, tu wsadziłem sobie pistolet i tam on idzie aż do tej, do tej głównej tutaj, nie? No i tutaj wyleciał coś takiego. Pokażę wam z bliska, jak to wygląda, tylko niech mi tutaj wyostrzy troszkę. O, zobaczcie, jaki glucik.
Metal, o. Nie chcielibyśmy, żeby nam się to na pewno dostało takie coś na panewkę, bo wiemy, co by się wtedy stało, co by nam to zrobiło. To jest zabójstwo. Szczególnie jak mamy wszystko nowe, porobione. Także dbajcie o to, bo mało kto, yy, mało kto wykręca wasze zaślepki, mało kto, ale niestety trzeba tam zajrzeć, trzeba to sprawdzić. Dla świętego spokoju i dla długiej eksploatacji sprzętu. Bo robimy po to, żeby to chodziło, działało, ładnie spełniało swoją funkcję i żebyśmy mieli, byli zadowoleni z tego. No, to tyle teraz w temacie. Odwracam wał i przykręcam z drugiej strony zaślepki. Tutaj też chciałem powiedzieć trochę na temat zasadności, słuszności. Dlaczego w tych tutaj kanałach jest tyle, wytrąca się tego brudu, osadu, syfu, z oleju i tak dalej. Słuchajcie, zaślepki są na wykorbieniach jednych i wykorbieniach tych drugich tutaj. I teraz to, jak pracuje wał, to działa siła odśrodkowa potężna i praktycznie no tutaj to działa jak filtr odśrodkowy, bąk, wiecie na jakiej to zasadzie jest. Także cząstki trwałe, stałe, wszystkie tam osiadają na ściankach, więc tutaj siłą rzeczy przy obrotach ten olej jest wypychany do zewnętrznego, czyli w te kanały tam wchodzi i on tam się upycha, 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 nie?
osiemnaście minut.
Wielokrotnie jest tak, że nikt właśnie tutaj nie czyści tego i my tylko przedmuchujemy tu, cyk, cyk, śmig, śmig, powietrzem każdy podmucha, gdzieś tam jakąś ropą, czy, czy, czy w lepszym przypadku zmywaczem i okej, ale tam na granicy tego drążonego otworu poprzecznego z tym skośnym, który idzie do, od czopa głównego, tu na przelot, no to tutaj na tej krawędzi tam jest dalej ten syf i teraz w momencie, kiedy olej nowy przyjdzie, nowe panewki, wszystko, no to ciśnienie póki pcha, to też tam dopycha to, co nie?
Smutkiem komentuje tę sytuację. Chyba wiadomo. Jestem że nie wie, co się dzieje w świecie. Ale Serena spokojnie. Odwoływane nie terminy bez zmian.
Ale teraz jak zgasimy motor, stoi, wykorbienie jest do góry, że grawitacją to spływa tu, to się wypłukuje i nam schodzi wtedy tutaj do tego kanału ciśnieniowego i gdzieś się tu powiedzmy troszkę nam wytrąci tego mułu, który wcześniej pokazywałem. I teraz niech tutaj nam podejdzie, potem odpalamy zaraz ciągnik i cyk, pcha nam od razu tutaj na panewkę. I już się dostaje do panewki i robi nam tu temat na panewce. Każdy wie jaki, nie? No. To tyle chciałem jeszcze tutaj to wytłumaczyć, jak to, jak to się ma. Dlatego bardzo, dlatego bardzo ważne jest tutaj to oczyszczenie, tak? Czyli przy każdym demontażu wału, ja praktycznie przy każdym demontażu wału, jak robię remonty i szlify, to te zaślepki staram się rozwiercić, wykręcić, wyczyścić, wypłukać kanały, wydmuchać, potem ładnie, tak samo w bloku wszędzie tam, żeby to było czyściutko, żeby tam nic się nam nie zawieruszało.